Deszcz baniek mydlanych, sztuczny śnieg, cukierkowa bomba, piana party z mega wyrzutni, konkursy, gry i zabawy, czyli wakacyjny półmetek na obiekcie kompleksu basenów letnich w Dębicy. Najpierw na mieszkańców czekał wodny tor przeszkód AQUATRACK, a później wszyscy mogli wziąć udział w szalonej zabawie prowadzonej przez niezastąpionego Kinder Sida.
Jest po prostu wspaniale. Chciałabym, żeby dzieci z całej Dębicy przyszły zobaczyć, jak jest fantastycznie, pokąpać się w pianie. Człowiek się czuje, jakby był w niebie, w obłokach, jakby fruwał. No po prostu wspaniale.
To jest wakacyjny półmetek na basenach e, mosir przy ulicy Sobieskiego. No jak widać, frekwencja dopisuje i atrakcje, nasz wodny tor przeszkód AQUATRACK oraz D J Sid, które zapewniają, słuchajcie, niesamowitą e, atrakcję dla dzieci i dla całych rodzin.
Czy dzisiaj przyszli rodzice z dziećmi, widać tutaj pełne zaangażowania dzieci w zabawie, piana party, cukierkowa bomba, no i basen, ciepła woda, wiele zabaw takich na wodzie, także gratuluję pomysłu Miejskiemu Ośrodkowi Sportu, że przygotowali taką imprezę na półmetek wakacji.
Na wspólną zabawę zaprosili Miasto Dębica, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Kinder Sid oraz Watermania. Atrakcje przyciągnęły najmłodszych mieszkańców miasta, a także całe rodziny. Jak stwierdziła Marta Pawełko-Tokarz, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, frekwencja dopisała.